Mamy w domach takie rzeczy, które po jakimś czasie nieraz nam się nudzą. Bywa, że raz na jakiś czas zmieniamy meble, mimo że nie są zniszczone, mimo że się jeszcze nie sypią, no ale chcemy je zmienić, chcemy odświeżyć mieszkanie, przestały nam się one podobać. Tak bywa też z kolorem na ścianach. No niby ściana jeszcze nie jest brudna, jeszcze by parę lat mogła być w takim stanie, ale chcielibyśmy mieć już inny kolor, zmienić troszeczkę wystrój. Nieraz tak samo się dzieje z ubraniem. Mamy jakieś ubranie, bluzkę, koszulę, spodnie. Nie ma na nich dziur, kolor jeszcze nie wyblakł, no ale kupujemy coś nowego, bo to nam się znudziło. Ale bywają też takie rzeczy, które się nigdy nam nie nudzą. Nigdy nam nie powszednieją. Ciągle są tak samo atrakcyjne, tak samo do nas oddziałują, że nie chcemy ich zostawić, zmienić, porzucić. Dla mnie czymś takim jest ta scena Ewangelii. Już wiele razy, wiele razy w swoim życiu tą scenę rozważałem, wiele razy ją czytałem, wiele razy się w nią zagłębiałem. I aż się dziwię, że tak to może oddziaływać. Za każdym razem bardzo mnie porusza ta Ewangelia, bardzo mnie porusza ten obraz, jaki tutaj w niej znajdujemy. Jezusa umywającego uczniom nogi. Przed ślubami wieczystymi, czy ta w ogóle dzisiejsza homilia chyba bardziej będzie miała formę dzielenia niż klasycznej homilii, klasycznego kazania, ale być może Pan Bóg się tym jakoś chce posłużyć. Przed ślubami wieczystymi jest taki moment, kiedy dany brat, który chce złożyć śluby wieczyste, chce oddać swoje życie Panu Bogu na zawsze w tej konkretnej wspólnocie zakonnej, ma rozmowę, spotkanie z prowincjałem i jego radnymi. I od tego spotkania, od tej rozmowy dużo zależy, bo podczas niej prowincjał podejmuje decyzję, czy danego brata dopuścić do ślubów wieczystych, czy powiedzieć mu, że nie, jeszcze nie jest na to czas, jeszcze nie jesteś na to gotowy. I w czasie tego spotkania, kiedy tam byłem, kiedy wszedłem do pomieszczenia, siadłem przy stole, gdzie był prowincjał, byli jego radni, Zaczęły pojawiać się pytania, bo w czasie tego spotkania oni zadają pytania. Wcześniej wysłuchują opinii na nasz temat wychowawcy, jakie jest zdanie wychowawcy w tym względzie, i później mają możliwość zadania różnych pytań. I pamiętam jedno pytanie do tej pory, jest ono ciągle świeże i ciągle gdzieś od czasu do czasu w mojej głowie się przypomina. Prowincjał zadał mi pytanie, która scena Ewangelii najbardziej do ciebie przemawia? Jaki obraz Jezusa, jaka ikona Jezusa jest w twoim życiu najbardziej wymowna? Nie zastanawiałem się nawet przez chwilę, tylko od razu podzieliłem się właśnie tą sceną. Jezusa, który klęczy przed uczniami i umywa im nogi. Nie wiem, czemu tak jest, ale to jest obraz, który bardzo porusza moje serce i dotyka gdzieś najgłębszych tych duchowych strun we mnie. Nie wiem, nie pociąga mnie, znaczy może źle powiedziane, nie aż tak bardzo, bo cała Ewangelia jest przepełniona wspaniałymi obrazami, słowami Jezusa, ale nie oddziałują aż na mnie tak te sceny, gdzie Jezus jest w otoczeniu tłumów ludzi i naucza. Albo kiedy nawet dokonuje piękne znaki, cuda, uzdrawia kogoś, rozmnaża chleb, czy też inne cudowne znaki. Nie pociągają mnie aż tak bardzo te obrazy w Piśmie Świętym, które przedstawiają Boga jako Pana, jako Króla, jak choćby w Apokalipsie, który jest na tronie, przed nim są aniołowie padający na twarz przed nim. No nie wiem, jakoś nie oddziałują tak. Natomiast na ten obraz, no niesamowicie. Też już nieraz, kiedy próbowałem sobie jakoś wyobrazić tą scenę, wyobrazić siebie jako jej uczestnika, że ja tam jestem w wieczerniku, Jezus podchodzi do mnie i zaczyna umywać mi nogi, no to nieraz doświadczałem dużego wzruszenia i pojawiały się łzy w oczach. Jest niesamowity obraz. Jezus, który klęczy przed swoim uczniem, klęczy przed stworzeniem, zdjął wierzchnią szatę, jest tej spodniej takiej zwykłej, którą każdy nosił, i bierze miskę, bierze prześcieradło i umywa uczniom nogi.
Taki prosta rzecz, możemy powiedzieć. Prosta rzecz. No nic nadzwyczajnego. No co niezwykłego się tu dzieje, tak? Umyć komuś nogi. A mnie za każdym razem to jakoś rozbraja. Tak samo jak ta scena, kiedy Jezus po swoim zmartwychwstaniu spotyka uczniów na brzegu jeziora. Ma miejsce ten cudowny połów. I nawet nie ten cudowny połów jest taki niesamowity, wyjątkowy. Ale to, że kiedy oni, apostołowie, dopływają do brzegu, to Jezus robi im śniadanie. Tak samo kiedy rozważam te momenty z życia Jezusa, o których Ewangelie wprost nie piszą, bo całe lata, począwszy od Jego urodzenia aż do około 30 roku życia, nie wiemy wiele o nich. I tak próbuję sobie wyobrazić te sytuacje, te sceny. To widzę Jezusa, który pracuje z Józefem w warsztacie, zamiata podłogę, myje naczynia w kuchni. Nie wiem czemu, ale właśnie te obrazy, takie proste, codzienne, zwyczajne, które pokazują Jezusa, który służy, który wykonuje zwyczajną pracę, poruszają moje serce. Przecież na pewno Jezus takie rzeczy robił. Nie? Gdyby Maryja wychowywała go, chuchając i dmuchając na niego, nie pozwalając mu na takie rzeczy, bo Jezus jest przeznaczony do wyższych spraw. On ma się modlić, on ma chodzić do synagogi na liturgię, bo jest Synem Bożym, bo jest Mesjaszem, a nie uczyłaby go tego. Józef nie uczył go pracy, codziennych zajęć, właśnie prostych, zwyczajnych, prania, sprzątania. To Jezus przy tej wieczerzy nie wstałby od stołu i nie umyłby uczniom nóg. Ale tę postawę służby, oczywiście, będąc Bogiem, ma tą postawę w sobie, ale też nasiąknął nią w domu od swoich bliskich. I dla apostołów ten moment, kiedy widzą Jezusa, że nagle wstaje od stołu, to był moment druzgoczący. Nie byli na to przygotowani, że coś takiego będzie miało miejsce.
Ta czynność, ten gest umywania nóg komuś był zarezerwowany w tamtej kulturze, w tamtych czasach tylko i wyłącznie dla niewolników. I to jeszcze niewolników, nie Żydów. Niewolnik, który był Żydem, mógł odmówić wykonania tej czynności, ponieważ uwłacza jego godności. To była codzienna czynność, bo ludzie chodzili na boso, chodzili w sandałach, nogi im się brudziły i te nogi trzeba było myć. Pewnie częściej niż my. Ale to najczęściej robiono samemu. Jak szło się do kogoś w gościnę, to gospodarz podawał miednicę z wodą, dawał ręcznik i ludzie sobie myli nogi. Ewentualnie jeśli byli niewolnicy, to robili to niewolnicy. A w czasie ostatniej wieczerzy tą funkcję przyjmuje Jezus. Zastanawiałem się nieraz, dlaczego ta scena jest tylko w Ewangelii Świętego Jana. Przecież i Mateusz, i Marek, i Łukasz nie wspominają o niej. Oni też mówią o ostatniej wieczerzy, mówią o ustanowieniu Eucharystii na niej, ale nie wspominają o umywaniu nóg. Dlaczego? Nie wiem, jaki był powód, nie mam tajemnej wiedzy, ale tak przypuszczam, domyślam się, być może sami apostołowie, być może pierwsi chrześcijanie mieli trudność z tą sceną. By przedstawić ich Boga, przedstawić ich Pana właśnie w takiej pozycji. Jako tego, który przyjmuje rolę niewolnika. To trochę jak z tą sceną z Ewangelii Świętego Jana, która opowiada o cudzołożnicy, którą przyprowadzono do Jezusa i chciano ją kamienować. Nie? I pytają Jezusa, co ty uważasz, co mamy zrobić? Jezus jej mówi, nikt cię nie potępił, ja cię nie potępiam, idź, nie grzesz więcej. Pierwsze wspólnoty chrześcijańskie miały problem z tą sceną. Do tego stopnia, że ona trochę błąkała się po Ewangelii Świętego Jana i były nawet rękopisy, które tą scenę wyrzucały z Ewangelii. Bo to była scena, tak jak brat Piotr w czasie rekolekcji wspomniał właśnie o książce arcybiskupa Rysia, scena skandaliczna dla chrześcijan, że można komuś tak przebaczyć, od tak, bez jakiejś dłuższej pokuty, tylko powiedzieć po takich grzechach idź, nie grzesz więcej. I być może to samo działo się z tą sceną z Ewangelii.
która opowiada o umywaniu nóg przez Jezusa. Że ten obraz jest gorszący. Jezus, Pan, Mistrz, Bóg, jak niewolnik bierze miskę, ręczniki i myje nogi. Piotr był zgorszony. Nie chciał pozwolić na to Jezusowi. Nie, nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Nie mógł znieść obrazu Jezusa, który objawia się przed nim jako ktoś mały, słaby. Trochę wcześniej, kiedy Jezus zapowiada, co go czeka w Jerozolimie, że będzie ukrzyżowany, zostanie zabity, no to Piotr też nie dopuszczał takiej ewentualności. Mówi, nie, nigdy na ciebie to nie przyjdzie. Tak samo jak tu. Nie, nigdy nie będziesz mi nóg umywał. Nie, niech ci Bóg broni, nigdy na ciebie to nie przyjdzie. Nie mógł znieść takiej wizji, takiego obrazu Mesjasza, Pana, który się uniża. I Piotr i oni wszyscy chcieli być wielcy, chcieli być kimś. I się nieraz posprzeczali, o czym Ewangelie mówią. Kto z nich jest największy, kto jest z nich pierwszy. Nawet ewangelista Łukasz mówi, że w czasie ostatniej wieczerzy miało to miejsce. Dlatego niektórzy bibliści sugerują, jak mogła wyglądać ta scena umywania nóg. Wcale nie było tak, że jeden przez drugiego wyrywali sobie miskę i każdy z nich chciał być tym, który umyje pozostałym nogi. A Jezus w końcu mówi, nie panowie, stop, dzisiaj ja umywam nogi. Ale nikt się do tego nie kwapił. Nikt nie miał zamiaru się za to zabrać. Nikt nie chciał być ostatnim. Dlatego Jezus bierze miskę i robi to wobec nich. I za każdym razem, kiedy apostołowie się o coś kłócili, właśnie chcąc być pierwszymi, chcąc być wielkimi, Jezus za każdym razem dawał im tą naukę. Kto z was chce być pierwszym, kto z was chce być największym, niech będzie ostatnim ze wszystkich, niech będzie niewolnikiem, niech będzie najmłodszym. Na wzór Syna Człowieczego. I rzeczywiście w czasie tej ostatniej wieczerzy daje konkretny przykład. Nie jest jak rodzic, który mówi dziecku, idź się pomódl, a sam tego nie robi. Idź do kościoła na mszę świętą, a sam nie idzie. Ale kiedy Jezus mówi o służbie, kiedy chce nas nauczyć służby, to jest pierwszym, który nam służy, który przyszedł, aby nam usłużyć. I wykorzystuje ten moment w czasie ostatniej wieczerzy, by nam to namacalnie pokazać. I ten znak umywania nóg apostołom na ostatniej wieczerzy, on odwołuje nas do jeszcze ważniejszego znaku, jeszcze bardziej wstrząsającego.
Przyjście Jezusa na świat nie zmierzało ku temu, byśmy mieli czyste nogi, ale byśmy mieli czyste serca. Byśmy mieli wolne serca, serca wolne od grzechu. I o ile w czasie ostatniej wieczerzy obmywał uczniom nogi wodą, to na nasze serca woda nie wystarczy. Potrzebna była krew Jezusa. Dlatego jest ta męka krzyżowa, okrutna męka. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus schodzi bardzo nisko, bo przyjmuje rolę niewolnika, a na krzyżu, mimo że jest wywyższony, to jeśli chodzi o pozycję społeczną, jego miejsce w społeczeństwie, to schodzi najniżej jak się da. Bo śmierć krzyżowa nie tylko była okrutną śmiercią, która miała dać nauczkę różnym buntownikom, złoczyńcom i miała dać nauczkę innym, by podobnie nie czynili, ale także była niesamowicie upokarzająca dla tego, kto jej doświadczał. Człowiek, który umierał na krzyżu, to był ten, który był na samym dnie hierarchii społecznej. Człowiek umierający nago, ewentualnie z przepaską przysłaniającą miejsca intymne. Ktoś, z kogo się szydzi, ktoś, dla kogo nawet nie ma później pogrzebu. Normalnie osoby krzyżowane nie miały pogrzebu. Ich ciała składano w bezimiennych grobach, nawet nie grobach, tylko w dołach. Dzięki temu, że Józef z Arymatei zatroszczył się o ciało Jezusa, Jezus miał pogrzeb. Człowiek, który umierał na krzyżu, także od strony duchowej, tego jak Bóg na niego patrzy, był uważany za przeklętego przez Boga, za tego, którego Bóg opuścił. Jezus, by oczyścić nasze serca, by obmyć nas w swojej najdroższej krwi, właśnie przyjmuje taką postać, postać sługi, kogoś, kto jest najniżej. Sam to czyni, sam to robi i później nas zachęca, byśmy czynili podobnie. Daje nam przykład, daje nam wzór i potem mówi, wy róbcie tak samo. Skoro ja, wasz Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to wy powinniście czynić podobnie. Jak to przykazanie, jak to polecenie Jezusa możemy realizować w swoim życiu?
Za każdym razem, kiedy podejmujesz jakąś służbę dla drugiego człowieka, przewijasz, myjesz swoje dziecko, przygotowujesz posiłek dla swoich bliskich, sprzątasz dom, idziesz do pracy i tam służysz drugiemu człowiekowi. Twoja praca, twoja posługa sprawia, że drugi człowiek z tego korzysta. Za każdym razem, kiedy w jakikolwiek sposób poświęcasz się dla drugiego człowieka, poświęcasz mu swój czas, swoje talenty, swoje zaangażowanie, to jest twoje umywanie nóg. Jezus nas zaprasza do takiej postawy. W tych momentach jesteśmy najpiękniejsi. Właśnie w tych momentach jesteśmy najwięksi. My często gonimy za wielkością rozumianą po naszemu. To poczucie wielkości dają nam pieniądze, środki materialne, kiedy ich mamy dużo, mamy na wszystko, możemy się ustawić. To poczucie wielkości daje nam władza. Kiedy mam władzę nad innymi, mogę innym mówić, co mają robić. Kiedy ode mnie dużo zależy, czuję się ważny, dowartościowany. Wtedy, kiedy dużo wiem, kiedy mam jakiś tytuł, kiedy mogę się wymądrzać przed innymi. Czuję się kimś wyjątkowym, szczególnym, kiedy pięknie wyglądam. A dla Boga jesteś piękny, dla Boga jesteś szczególny, wyjątkowy, wielki wtedy, kiedy służysz, kiedy się uniżasz, kiedy umywasz nogi. Dzisiaj w czasie tej liturgii Pan Bóg nas zaprasza, byśmy przeżyli ten gest, ten znak umywania przez Niego nóg. Najczęściej w liturgii wielkoczwartkowej wybiera się 12 mężczyzn. Wcześniej się im o tym mówi, żeby się przygotowali, że wezmą udział w tym obrzędzie. Dzisiaj nie zrobiliśmy tego. Dzisiaj chcemy was zaprosić do tego, byście wzięli udział w tym obrzędzie. Może wziąć w nim udział każdy. Mężczyzna, kobieta, dziecko, kto tylko chce. Za chwilę przed ołtarzem zostaną wystawione ławy. Ja wezmę do ręki miskę z wodą, ręcznik. Możesz tutaj podejść, zdjąć buty, zdjąć skarpetki i pozwolić, by zostały ci umyte nogi. Nie jest to przedstawienie, nie jest to teatr, bo aktorzy są kiepscy.
Ale ten gest, ten znak liturgiczny ma nam pomóc wejść w to doświadczenie, które mieli apostołowie. To doświadczenie, w którym Jezus najpierw samemu, okazując im miłość, służąc im, wchodząc w postawę uniżenia, później ich zaprasza do tego samego. Nie będę potrafił służyć drugiemu człowiekowi, albo będę to robił źle, niewłaściwie, jeśli sam wcześniej nie pozwolę Bogu, by On mi usłużył, by On mi obmył. W mojej służbie nie będzie miłości, nie będzie troski o drugiego człowieka. Może to być, mogę robić, bo muszę, bo to jest mój obowiązek, bo tak trzeba, bo nie mam wyjścia. Jeśli wcześniej Boża miłość nie przeniknie moje serce, ta miłość, która towarzyszyła Jezusowi w czasie ostatniej wieczerzy, umiłowawszy swoich do końca ich umiłował. I niech ten znak, niech ten gest przyjęty przez Ciebie dzisiaj, gdy Twoje nogi zostaną umyte, będzie tym zewnętrznym wyrazem. Jezu, chcę przyjąć Twoją miłość w moim życiu. Chcę się ją zachwycić. I pragnę czynić tak samo w swoim. Ja też chcę umywać innym nogi, też chcę im służyć, też chcę okazywać im miłość. Zachęcam, odwagi. Trzeba się na pewno przełamać, ale naprawdę warto. Nie będziemy tego robić w jakimś szczególnym porządku, że będziemy wstawać, nie wiem, po 12 osób, jedni wchodzą, drudzy wychodzą. Po prostu jak widzisz miejsce wolne na ławce, możesz przyjść, usiąść. Jak już przeżyjesz ten gest, wracasz na miejsce, inny może przyjść w twoje miejsce. W czasie liturgii, w czasie Eucharystii w osobie kapłana działa Chrystus. W codziennym życiu nieraz ciężko to zobaczyć, doświadczyć, patrząc na nasze życie, to jak żyjemy, jak się zachowujemy. Nieraz trzeba ogromnej wiary, żeby w kapłanie dostrzec Chrystusa. Liturgia to jest ten szczególny moment, kiedy jakikolwiek by on nie był, może być największym grzesznikiem, ale na mocy święceń działa w nim Chrystus. Dlatego przyjmij ten gest umywania nóg Pozwól, by to Chrystus dzisiaj umył ci nogi.